Cześć. Co jest na obiad?
Cześć.
Cześć! Od razu co jest na obiad?
No co, głodny jestem.
Ko- kolejna jest jedynka. Czy ty w ogóle coś wyniosłeś z tej szkoły oprócz jedynek i uwag? Do tej pory?
Mm, no.
Co?
Sporo rzeczy. Wyniosłem kilka pisaków do tablic. Głównie, głównie, głównie niebieskie i zielone. Choć było też parę czerwonych. E, kabel od rzutnika. Szczotkę woźnej podrąbałem. A taka funkiel nówka. Ty, no, tylko raz, tylko raz ją używała.
Szczotkę?
Nie zauważyłeś, że masz nową szczotkę w garażu?
No, myślałem, to mama kupiła.
No nie. To ja ci taki prezent zrobiłem.
Dziękuję, synku.
E, czekaj, co tam jeszcze było?
No, szczotkę mam nową.
E, wskaźnik laserowy dla pana od techniki zabrałem. A taki fajny. Mo- można ludziom po oknach świecić. Niezłe jaja są później.
Czy coś wniosłeś jeszcze?
No. Coś pewnie by się znalazło, ale już nie pamiętam.
No wiesz co? Jak ty tak możesz?
No, jakoś mogę.